Cześć, chciałem, żeby ten odcinek był pierwszym z nowej serii, w której oprowadzam youtuberów po trollowych domkach. Co na myśli? Chodzi mi o domki wypełnione pułapkami, w które ci youtuberzy wpadają, a ja się z nich razem z wami śmieję. Jeśli ten pomysł ci się podoba, zostaw łapkę w górę, oglądaj ten film do końca i jeżeli potrafisz robić mapki, to zrób mapkę dla mnie i dla jakiegoś youtubera i wyślij ją na maila dealereq mapka małpa gmail kropka com. Koniecznie zamieść screeny i opisz swoją mapę. Dzisiejszą mapę dla Enzziego zbudowałem razem z Nilskiem, którego serdecznie pozdrawiam i bardzo mu dziękuję. Przypominam też o nowym kanale, na którym możesz znaleźć codziennie odcinki z Ferajny o siedemnastej trzydzieści i nowej piosence Sen o Ferajnie. Mam nadzieję, że już ją usłyszałeś. Dobra, zapraszam na odcinek. Cześć, z tej strony Dealer i witam cię w pierwszym odcinku z nowej serii, w której będę przedstawiać e, youtuberom ich nowe, przyszłe e, domy. Cześć Enzzi! A witam ciebie.
Cześć, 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 cześć.
Jesteś farciarzem, ponieważ jako pierwszy dostaniesz swój nowy, wymarzony dom.
Ale fajnie.
Myślę, że się przyda, dlatego że ten dom jest wypasiony w nowoczesne technologie, jest wypasiony w piękne mechanizmy i systemy antywłamaniowe, najlepsze na rynku.
O.
Więc mówię ci, mordeczko, jest na co czekać, chodź, zapraszam ciebie, oto twój domek, a to z okazji, no, no takiej, wiesz, nowy rok, od tych dwóch miesięcy jest, <laughs> więc no właśnie, nowy rok, nowy dom.
A, a z jakiej to okazji? Nowy rok, nowy dom.
Proszę, zapraszam, zapraszam, wejdź do środka, tutaj jest wejście.
Wow. Ale to świetnie wygląda.
Oczywiście tematycznie, w kształt twojej główki, musisz koniecznie...
Ej, tylko jęzor w piochu mam.
Je, jezor w piochu? Co znaczy jezor w piochu, że na zewnątrz? Nie, a w piochu!
Nie, w piasku leży.
Aha, o jest!
<laughs>
Ja próbowałem rozkminić jakoś bardziej, szukałem jakiegoś znaczenia. No tak, jezor w piochu rzeczywiście. E, wiesz, może to podmienić na przykład na, na... Czekaj, czekaj, bo tu mam creative'a, ty nie masz niestety, ale... O, na diamenty, widzisz?
O, i super.
Masz diamentowy jęzor. Słuchaj, mój drogi, musisz wejść do środka, zobaczyć wypasione wnętrze.
Po jęzorze?
E, tak, po jęzorze musisz wejść, dokładnie.
Ale świetne schody, taki, tak, tak nowocześnie.
E, tak, mm, są nowoczesne, są bardzo kreatywne.
Ładnie, ładnie.
Ja tutaj wezmę ten sektor.
Ej, a są tu drzwi?
Wiesz co, nie, tu jest zejście na dół.
Wejść.
Musisz zejść na dół.
E.
E, a to weź tędy, tędy, ten dobrze ci idzie, bardzo dobrze ci idzie, tak, to jest takie ukryte wejście.
Którędy? Oj, oj.
I musisz wejść tu. O nie, nie, Enzzi, nie, to nie, nie tędy.
O, a!
Czekaj, ja ci może po pomogę ci.
Boli. Czekaj.
Ja ci pokażę, game mode, o tutaj, dobra, tu jestem.
Nie tam. A tam gdzie jesteś? Dobra, idę.
Tu, tu musisz wejść do środka, to jest takie, wiesz, e, pierwsza, e, wiesz, warstwa antywłamaniowa, żeby nikt tędy nie wchodził.
Idę. Wow, ej, fajnie, tak w paszczy potwora.
Okej, okay, i zobacz, musisz zejść na dół teraz, Enzzi, i...
No. Ej! To nie jest...
<laughs> Tak, e, to nie był twój domek, Enzzi, niestety. Jakby, przepraszam cię, to, to nie był twój domek.
Um...
E, to jest...
<laughs> Miałem przez chwilę takie w głowie może papuga, jak stanąłem, nie?
To jeszcze...
Bo one też takie dźwięki wydają, ale to nie była papuga, ewidentnie.
<laughs> Nie, to nie, tym razem nie ma papuga, ale dobra, Enzzi, nie tak serio, to ci pokażę teraz swój prawdziwy domek, nie martw się, bo e, tak naprawdę przygotowałem coś dużo, dużo lepszego.
Dobra, Enzzi, jesteśmy już przy twoim prawdziwym domku, T P Enzzi dealereq.
O!
Witaj, proszę bardzo, oto prawdziwy twój domek.
O!
Nie wiem, co sądzisz, jest nad wybrzeżem, jest przy pięknych drzewkach yy, i, i, i jest wielopiętrowy.
Ej, jest nawet taki e, u, u, ładny taki, no taki fajny, skromny taki.
No taki trochę wypas, nie? Jakby mm, możesz się rozejrzeć, nic podejrzanego w nim nie ma. E, dobra, więc zapraszam tędy, tutaj jest wejście. O, tutaj też może być wejście.
Czekaj, ja chcę sobie zobaczyć z tyłu, jak tutaj wygląda, bo to elegancki dom.
E, a co, nie, nie ufasz mi, że ten? E, spoko, spoko, nie, tutaj są mechanizmy, wszystkie mechanizmy to są od, wiesz, sprzętów R T V A G D.
Nie no, ja tutaj...
Mm, tak, tak, tak.
Aha, bo tam, a no bo to na pro, to faktycznie.
To jest nowoczesny domek, tak, proszę cię. Więc tak, e, słuchaj, tu jest dzwonek, możesz go sobie kliknąć, wtedy wejdziesz do domku.
Są dzwonki w domach? Co to było? Coś ude...
<laughs> No spróbuj, spróbuj kliknąć.
Ej, no. Co to jest?
Nie, to tylko dźwięk jest. Chciałem tylko, wiesz, tak sprawdzić.
To jest, to jest taki dzwonek?
To jest dźwięk dzwonka, tak, że zobacz, każdy włamywacz po prostu myśli, że y, to wybuchnie, a to nic nie wybucha, widzisz? To są tylko dźwięki.
Jeny, to się...
Widzisz, jaka magia? Tutaj mam, popatrz, command bloki są. O, o, gdzieś tam na dole są command bloki, tak, tak, skonstruowałem to.
Zaawansowana technologia. Super.
E, no i widzisz, to od razu gdybyś był złodziejem, to byś po prostu uciekł. E, to czekaj, pozwól, że ci pomogę. E, gdzieś tu jest ukryte przejście.
Eee...
Nie wiem, czy chcesz znaleźć ukryte przejście. E, nie, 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 jakby nie klikaj guzików, to ci podpowiem. Nie musisz klikać guzików, bo to jakby guziki potem ci pokażę.
O.
To nie jest związane z guzikami.
Aha.
Gdzieś w tym pokoju jest ukryte przejście. Zastanów się, gdzie może być. Jakby mamy pochodnie, mamy obraz. <gasps> O!
Ej! Jest! Ej!
<laughs> Jesteś w endzie!
Ucieczka z wyspy, achievement get, gdzie mnie wy...
O nie! To się typnęło do endu.
To była toaleta? Co to?
To był, to, to był, wiesz, taki mobilny portal do endu. Bo myślałem, że to naprawdę tu nie ma ukrytego przejścia, tu jest ukryte przejście do endu, takie, wiesz, troszkę pułapkowe, więc...
I to jest tylko jedno takie, czy jest więcej takich?
E,
Przeczekaj.
nie, to jest jeden. Tu nie ma więcej już trolli.
O, nie jest ukryte.
Mówię ci, to jest już koniec trolli, to jest to, e, czego możesz się spodziewać. Tak, tutaj, ale genialne, nie? Jakby każdy złodziej zawsze szuka e, ukrytego przejścia za obrazem.
Fajne, no.
No i co spotyka go? Teleportacja do endu!
Nether. A, N.
Ender Dragon, spadki, upadki, <laughs> wybuchy, śmierć i cierpienie.
I zostanie tam zbity na kwaśne jabłko.
Tak, dokładnie tak, więc e, tutaj jest nowoczesna, e, słuchaj, e, możesz tu podejść sobie, tak podejść, e, nie, podejść i kliknij, to jest takie do jedzonka.
Dokładnie. Pralko suszarka?
Tylko musisz stanąć bardzo blisko bloczku i kliknąć.
Że od razu mi ten, do, do, do buzi wpadło.
Albo musisz podejść bardzo blisko i kliknij, tak, to zaraz to było. E, jeszcze raz kliknij, Enzzi, coś chyba, coś chyba źle poleciało. Chyba jesteś za blisko, wiesz?
Co, co, czemu się dom pali?
E, wiesz co?
Ej!
To trochę e, nie wyszło.
Czemu dom mi się... Czemu rozwalasz?
E, jest dobrze, jest dobrze, czekaj.
Ledwo widać dom.
Wiesz co, musi jednak być troszkę dalej, Enzzi, jak coś, i, i wtedy wyjdzie kotlet.
Ej, to jest jakieś płonące ta...
O!
tacos.
To jest, tak, to jest bardzo ostre jedzenie. E, ale możesz zgasić, tu masz, jak podejdziesz bardzo blisko i klikniesz ten guzik, to masz zimną kolę.
Nie po... No.
Mówię ci. O.
To nie była zie...
<laughs> E, tak, znowu się podpaliło niestety. E, Enzzi, jak sobie radzisz?
Super.
O nie, też tu wpadłem do Jean Creative'a.
Fajnie, bardzo fajny dom, wiesz, bardzo mi się podoba.
Ice, to... No bo ja ci prezentuję e, wszystkie...
Czuję się bardzo bezpiecznie w tym domu.
<laughs> Wszystkie zabezpieczenia, co i... O nie! Enzzi!
O nie!
Weather, rain, o mój Boże, niedobrze, bardzo źle.
Aaaa!
E, game rule, random tick speak zero.
Chyba stracę dom, mam wrażenie.
E, dobra, przestanie się palić już. O nie, jest bardzo źle, czemu się pali?
O nie!
O nie, wszystko, wszystko, bardzo źle, bardzo niedobrze.
Dom mi się pali. Ledwo go dostałem.
Dobra, słuchaj Enzzi, um, więc uważaj, żeby nie aktywować.
Nie mam sufitu.
E, jeszcze coś się pali, nie, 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 spoko, jakby to się załatwi, Enzzi, oni nadal się pali, czekaj.
Ani podłogi.
E, Game rule, to jest komenda, ale ja nie znam. Game rule, do...
Czemu on się pali, jak tu ognia nigdzie nie ma?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
To jest niepoważne.
Do fire tick false. O, dobra, już przestanie chyba. E, więc tak, ja się co, słuchaj, ja ci podłogę zaceruję i myślę, że
Jeny. To jest ten bezpieczny dom z zabezpieczeniami. Super, fajnie.
tak, to ale są zabezpieczenia, słuchaj, jakby wiesz, czego masz nie robić. Właśnie ci pokazuję, e, czego nie robić.
Nie no, teraz wiem, że jak podpalę dom, to się nie spali do końca, także świetnie.
E, no nie, już, już teraz jest, <laughs> już teraz jest lepiej.
Super. Już, już będzie okej, tak?
E, tak, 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 dobra, wiesz co, słuchaj, nie, nie, nie korzystaj z windy, stary, słuchaj, ja ci dam może w takim razie.
Winda.
E, jesteś głodny ogólnie, czy nie?
Coś bym zjadł sobie pewnie tak trochę przekąsił.
E, bo jakby już, już rozumiem, że jesteś głodny powoli, tak?
Tak.
Mm, to słuchaj, ja mam dla ciebie, więc e, proszę. Czekaj, czekaj, czekaj. E, tylko muszę kliknąć. Okej, dobra. Mm, trzymaj, trzymaj, trzymaj kotlety. Enzzi.
Bewszty. Kto mi je zabrał?
Co zabrał?
Kotle...
Zjadłeś już? Już zjadłeś kotlety?
Nie zdążę, nie, nie zdążyłem zje... Daj mi kotlety, bo mi zabrałeś.
Chcesz więcej kotletów? O mój Boże, dobra, okej, ale Enzzi, jak ty szybko zjadłeś te kotlety? Serio, co jest grane?
Nie zda... Ej, no nie mogę zjeść ko...
Enzzi, co jest?
Zabierasz mi kotlety jakoś. Nie mogę... Ej, jest naprawdę, już mam naprawdę głód.
Yy, nie, dobra, okej.
Daj mi te kotlety.
Dobra, mam taką komendę magiczną.
Daj mi zjeść.
Dobra, dobra, trzymaj Enzzi, proszę, masz kotlety. Tu masz skrzyneczki, tu masz e, łóżeczko, tutaj jest super bezpiecznie, taka, wiesz, wypasiona basic sypialnia.
O! O, jeden, fajnie.
Mm, ale co jest jeszcze fajne, to są windy, słuchaj, są dwie takie same windy, więc że, że nie było, po prostu wejdę do środka, tak wbieg, trzeba wbiegnąć do niej.
No.
Ja wbiegnę do tej, okej, zajmuję, wejdź do drugiej i lecimy do góry w takim razie.
Dziękuję. Ej. Ej, jest...
O nie!
Ale ty masz dzisiaj dobry dzień.
Sorry, musiałem. <laughs> Nie, to, jest, to nie ma windy jak coś, to, to, to było oszustwo, ale, ale no widzisz, to jest taka winda, której wiesz, żeby nie używać, bo to jest winda pułapka, a tutaj taka winda, tu zawsze możesz wyjść.
No co jest? Ej, to, to zła winda była. Dzięki, fajnie. Zawsze chciałem mieć w domu windę pułapkę. Tak w razie jak gdyby, wiesz, żeby nie...
Tak?
Tak, to moje marzenie zawsze było od dziecka.
Serio chciałeś? Okej, no, to nie wiedziałem, bardzo specyficzne marzenie, ale bardzo je szanuję, bardzo mi się podoba, że...
No. I najlepiej jeszcze taką trzecią windę, która byłaby wiecznie zepsuta i bym wiedział, żeby z niej nie korzystać.
Czy coś... Coś się pali?
To jest...
No tak, w tym domu, słuchaj, masz e, jakby już dużo rzeczy, z których...
Dziurę.
Tak, już, już nie masz dziury. Masz dużo rzeczy, z których wiesz, żeby nie korzystać. Na przykład nie korzystać z dzwonka, bo możesz dostać zawału, prawda?
No, no to i się dom pali wtedy też.
<laughs> e, nie, nie pali się. Tutaj wiesz, że nie, nie przechodzić przez przejście, tu wiesz, żeby nie klikać tego guzika i tego guzika. E, No dobra, no trzy, nie wiem. O, właśnie tego guzika!
Ej, zostałem nie chcę.
Tego guzika! Tego nie klikać! O, o, o to mi chodziło.
Byłem pewny, że... A nieważne.
E, no więc nie wiem, jak, jak, jak oceniasz ten domek?
A co jest na poddaszu?
Czy na poddaszu, słuchaj, no na poddaszu...
Bo ja to wiedziałem, że on był trochę większy z zewnątrz, a, a tu tak mało się wydaje.
E, no tak serio to, tak serio to jeszcze można by go rozbudować, bo pomyślałem, że ty jesteś takim dobrym, kreatywnym budowniczym. E, myślę, że możesz spokojnie, wiesz, sobie to wybudować jakoś dobrze.
Am, niam, niam.
Oj, oj, smacznego, smacznego. Więc ja ci, wiesz, zostawiam troszeczkę wolnej ręki, żebyś sobie wykończył ten domek, tak jak zechcesz. E, ja tu zabezpieczyłem ci przede wszystkim, wiesz, właśnie mm, bezpieczeństwo i ubezpieczenie, że wiesz, że ci się nie, nie spali, nikt nie wkradnie.
O! Ej. Ej, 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 ej.
E, co, co się dzieje?
Kolego przesympatyczny. Czy mnie się wydaje, czy tutaj są ściany z grzyba?
Co się dzieje? E, tak, to są ściany z grzyba. Ale z zewnątrz, e, proszę ciebie, chodź na zewnątrz i pokażę na zewnątrz, jak wygląda.
Ja nie wiem, czy to jest bezpieczne.
Nie, ściany z grzyba to są najlepsze ściany, to jest bardzo cenny surowiec. E, w razie czego, gdyby ci nie pasowały, dokładnie, wilgoć, całą wilgoć już grzyb weźmie, tak.
Bo wilgoć nie wejdzie. Grzyb. Hm. Bo już jest.
E, zobacz, widzisz, tu jest, tu jest te mechanizmy wszystkie, jak ci się nie podobają, możesz je wyłączyć, po prostu rozwalając sobie. O, kwiatki, dobrze zauważyłeś, kwiatki, tak, kwiatki też są, jak najbardziej.
Bardzo fajne kwiatki. O Jezu, też pada.
E, no nie, Enzzi, jakby ten domek, mam nadzieję, że się wprowadzisz tutaj, rozumiem, nie? Jakby chyba, chyba spoko, nie?
Tak, bo czy, no, no, czuję się niesamowicie bezpiecznie, wiem właśnie dlatego tak mówię, a świetnie będzie.
Ale jak go już znasz, to nie jest aż tak niebezpiecznie.
Tak, będę zapraszał innych gości tutaj do siebie i będę im pokazywał, co jak działa, także zawsze pierwszy.
Super, super. Naprawdę cieszę się, że się dogadaliśmy. Nie wiem, według mnie ten, ten e, guzik tutaj jest po prostu najbardziej realistycznie brzmiącym wybuchem ever. Te command bloki.
A co tam uderza? Tam ktoś siedzi i kimś puka?
Oj! E, e, tak! Zatru- nie, dobra, okej, mam command bloki. Chciałem już ci powiedzieć, że tutaj jest osoba specjalna, ale nie, to są command bloki, mój drogi, to puszczają te dźwięki.
I ko- o!
No magia się dzieje za każdym razem, jak klikniesz guzik.
Fajnie, nie wiedziałem, że tak się da.
E, nie wiem, czy stąd wyjdziesz. A, wyjdziesz, daj, dajesz radę, to, to jest, to jest twoja piwnica jak coś. I... E, o, bo...
O, prąd usunąłem.
<laughs> Można też tak wyjść z piwnicy, jak, jak najbardziej.
O, fajnie, a nie wyjdę.
E, nie, nie, nie wyjdziesz, nie wyjdziesz. Ale no, ja cię, ja cię wypuszczę, dobra, proszę bardzo.
No muszę tu... O, dzięki.
E, no to, no to ja, ja, ja ci oddaję klucze. E, klucze, słuchaj, e, o, te, to jest pan od kluczy, on ci właśnie daje klucze jak coś.
Ła!
Strzela cię kluczami.
On mi nie daje klucza, on mi daje strzały.
<laughs> e, no, to też prawda. E, więc Enzzi, mam nadzieję, że ci podoba domek.
Ej! Ma zeza.
Mm, miłego życia w tym domku e, ci życzę.
Dzie- dzie- dzięki.
E, no i myślę, że to będzie koniec tego odcinka.
Kością co otworzy.
E, dziękuję bardzo za obejrzenie go do końca.
Hm.
Napiszcie, co sądzicie o domu Enzziego. Wysyłajcie własne domy dla youtuberów, w których e, będę mógł ich wprowadzić, bo myślę, że każdy youtuber zasługuje na jakiś świetny dom, tak jak Enzzi. Myślę, że e, będzie mu się dobrze żyło w tym domku.
Tak.
Myślę, że ten domek mu nigdy nie spłonie. E, Nie, nie powinien, jest wyłączone, nie, nie spłonie.
Nie powinien. Oj.
E, więc jest bezpiecznie.
O, całe szczęście.
Pamiętaj o Endzie, pamiętaj o wszystkich innych pułapkach. Subskrybujcie e, i komentujcie nowy kanał. Pamiętajcie, codziennie odcinki o siedemnastej trzydzieści z Ferajny. E, do usłyszenia. Wpadajcie też do Enzziego, koniecznie. Macie linczek w karcie. Elo!
Tak. Siema.